Siemanko mordeczki! Dzisiaj taki szybki filmik konkursowy z okazji wbicia 15 tysięcy subskrypcji na moim kanale. Dziękuję wam bardzo. Dziękuję wszystkim widzom, zarówno tym, co są ze mną od początku, oraz wszystkim nowym widzom. Każdemu z osobna dziękuję. Bardzo mnie to cieszy, że zostawiliście suba na moim kanale, gdyż większość osób oglądających mnie to widzowie bez subskrypcji. Także bardzo wam za to dziękuję. Cieszę się, że udało nam się wbić 15k. No i z tej okazji ogłaszam konkursik dzisiaj. Do wygrania będą FZ6N Yamaszka Naked, bardzo fajna, myślę, że na przyszły sezon sobie taką sprawię. Bardzo mi się podoba. Ale do rzeczy, do rzeczy. <laughs> Myślę, że zrobiłem sobie 3 miejsca, żeby więcej osób po prostu miało... A, fajny rowerek, Gromet. Żeby więcej osób po prostu miało szansę wygrać. Nie tylko jedna osoba. O, zobaczcie, jaka ta Yamaszka jest fajna, jakie ma dwa kominy pod wydechem. 600, 98 koni, 4 cylindry. Ach, to jest dopiero. To jest dopiero maszyna. Żałuję, że takiego silnika nie wrzuciłem tutaj, ale wtedy byłby bardziej taki na ulicę, a już nie w teren. Ale dobra, mordeczki, streszczam się, bo zaraz będzie padać i muszę się zawijać. Zrobimy sobie 3 miejsca. Pierwsze miejsce do wygrania będą następujące nagrody. Koszuleczka z mojego sklepu, kapsel Szpino ATV, koszulka z moim logo, dowolny rozmiar i kolor. Także jeśli ktoś wygra, to piszecie do mnie, jaki kolorek, jaki rozmiar byście chcieli i dogrywamy wtedy szczegóły. Do tego będą jeszcze wlepki, moje wlepeczki, kalendarz i zdjęcie z autografem. Na drugim miejscu do wygrania będą manetki ProGrip, do tego wlepki i zdjęcie z autografem. Trzecie miejsce to będzie zestaw wlepeczek, zdjęcie z autografem i kalendarz. A do pierwszego miejsca jeszcze dorzucam, oprócz koszulki, dorzucam jeszcze wam fajny smar do łańcucha. Także to na tyle. A żeby wygrać, piszecie pod tym filmikiem konkurs Obojętnie czy z małych liter, czy z dużych liter. Piszecie konkurs i w następnym filmie zrobimy sobie, <laughs> gościu aż uszy zatykał. Zrobimy sobie losowanie programem, tak jak już kiedyś to robiliśmy, żeby było sprawiedliwie, żeby nikt mnie nie posądzał, że jakieś hachmenty tutaj są. <laughs> Kiedy będzie filmik z ogłoszeniem wyników? Myślę, że za tydzień, ponieważ zrobimy sobie go troszeczkę później, żeby więcej osób miało szansę wejść, obejrzeć, napisać i wygrać. Nie wszyscy wchodzą od razu z powiadomień. Oczywiście będzie sprawdzane, czy jesteś subskrybentem. Programik wszystko sprawdzi, wylosujemy delikwenta. <laughs> Także co, mordeczki, ja się zawijam, żeby nie zanudzać. Piszcie pod filmem konkurs. Jeszcze raz dziękuję wam bardzo za każdą subskrypcję. Fajnie, że się to udało zrobić. I życzę wam powodzenia w konkursie. Siema!